Wróciłem ostatnio z ponad tygodniowego wyjazdu po Polsce z namiotem i nie dbałem tam za bardzo o swoją dietę czy cerę. I mocno to widać po mojej twarzy, bo wysyfiło mnie chyba najbardziej w życiu, a przynajmniej na pewno najbardziej od czasów gimnazjum. A ostatnio dosyć mocno zainteresowałem się tematem dbania o swoją skórę, także chciałem Wam przedstawić informacje, których się dowiedziałem z różnych naukowych źródeł i sprawdzić, czy te informacje wykorzystane już teraz, jak mogę to robić, rzeczywiście poprawią moją cerę. Także zapraszam. Pierwszy krok to właściwe mycie twarzy i właściwe, czyli nie zwykłym mydłem czy losowym produktem z Rossmanna, a najlepiej produktem od dobrych firm dermatologicznych, które są przebadane, jak na przykład firma CeraVe czy La Roche-Posay. Jedno jest moje, drugie mojej dziewczyny. Jedną to jest emulsja nawilżająca do skóry suchej, a drugie oczyszczająca do skóry tłustej. I aby dowiedzieć się, jaki jest Wasz typ skóry, musicie udać do kosmetologa. I zacząłem myć twarz trzy razy dziennie, rano, po treningu i wieczorem. Bardzo ważne dla wyglądu i zdrowia naszej skóry jest też odpowiednie nawilżenie, w czym może przeszkadzać zbyt częste jej mycie, dlatego nie powinniśmy myć tej twarzy częściej niż dwa, maksymalnie trzy razy dziennie. I dobrze jest też przynajmniej raz dziennie na noc nawilżać tą twarz jakimś kremem nawilżającym. Ja mogę polecić taki od CeraVe, bo tego używam i jest dobrze przebadany dermatologicznie. Ważne jest też, żeby wszystkie produkty do twarzy były najlepiej bezzapachowe i hipoalergiczne, tak aby nie miały żadnych składników, które mogłyby tą naszą twarz podrażniać i pogarszać jej stan. Na pewno też słyszeliście, że trzeba używać kremu z filtrem. No i rzeczywiście trzeba go używać, bo naukowcy nie mają wątpliwości, że światło słoneczne powoduje szybsze starzenie się skóry, zmiany skórne i także może powodować raka czy różne choroby skóry. Dlatego używanie kremu z filtrem jest naprawdę bardzo ważne, szczególnie w letnie dni, w środku dnia, gdy to słońce jest bardzo mocne. Generalnie nie ma problemu, a nawet bardzo wskazane jest przebywanie na słońcu w godzinach porannych czy wieczornych, kiedy to słońce jest pod niskim kątem, bo samo światło słoneczne jest dla nas bardzo zdrowe i również jest zdrowe dla skóry. Natomiast w godzinach popołudniowych, kiedy ten indeks U V jest bardzo duży, a słońce pada od góry, to promieniowanie U V jest już mocno szkodliwe dla naszej skóry i warto wtedy unikać słońca. Jeśli musimy na nim być, to używać właśnie kremów z filtrem czy długich ubrań, tak aby to promieniowanie nie miało bezpośredniego kontaktu z naszą skórą. I tutaj również mogę polecić znowu CeraVe, ale także Altruista. Są to również przebadane dermatologicznie produkty, które dobrze się sprawdzają. Warto też mieć oddzielny krem do twarzy i do ciała, bo trochę się różnią w swoim składzie, ponieważ skóra na naszym ciele jest zazwyczaj dużo grubsza. Możecie sobie sprawdzić, jaka jest skóra na waszych nogach czy karku, a jak cienka jest na twarzy, dlatego ten krem musi być delikatnie inny. To jest stan mojej skóry po sześciu dniach od ponownego rozpoczęcia dbania o nią.
I chociaż dalej jest trochę tych zmian skórnych, to tych stanów zapalnych ogólnie na pewno jest mniej na twarzy i idzie to w dobrym kierunku. I chociaż ważne jest dbanie o skórę z zewnątrz, to równie ważne, albo nawet ważniejsze jest dbanie o nią od wewnątrz. I przy tym, że nasza skóra musi być dobrze nawilżona, to musi być także nawilżona od wewnątrz, czyli musimy się skupić na tym, aby pić odpowiednio dużo wody, w szczególności w takie upalne dni, jak jest dzisiaj. I warto również zadbać o to, aby spożywać dietę przeciwzapalną, czyli jak najmniej przetworzone produkty, przy czym dużo owoców i warzyw, szczególnie teraz, gdy są taniej, mamy ich mnóstwo, to warto z nich korzystać. Z kolei produkty, które sprzyjają trądzikowi, na przykład żywność wysoko przetworzona, batony, chipsy, fast foody. Ja niestety trochę tego jadłem <laughs> przez ostatni tydzień, także widać tego efekty. I dobrze jest tego unikać najbardziej jak się da. Oczywiście nie mówię, że macie w ogóle tego nie jeść, bo to jest bez sensu, ale po prostu ograniczyć to do możliwego minimum. Co więcej, pozytywnie na naszą skórę będą wpływać produkty fermentowane i kiszonki. Takie produkty, które będą poprawiać zdrowie naszego mikrobiomu jelitowego. I to są na przykład produkty takie jak jogurt naturalny, kimchi, ogórki, ale za to negatywnie na naszą mikrobiotę jelitową i na naszą skórę będzie wpływał niestety alkohol, który mocno działa również prozapalnie. Natomiast jednak do nawodnienia zamiast zwykłej wody można wykorzystywać na przykład piwko zero, które działa świetnie, nawadniająco, nawet lepiej niż woda i dobrze jest pić je też przed snem, bo chmiel jest jednym z tych składników, które działają pozytywnie na nasz sen i ułatwia nam zasypianie. Niestety jednak są też produkty, które są nisko przetworzone, a jednak mogą negatywnie wpływać na naszą cerę, jak na przykład u wielu osób może to być nabiał. Także możecie sprawdzić, czy akurat Wy jesteście tą osobą, która ma problemy z nabiałem i wykluczyć go z diety na jakiś czas i zobaczyć, czy Wasza cera się nie poprawia. U mnie na szczęście tego problemu nie ma. Robiłem ten eksperyment i <laughs> bardzo mnie to cieszy, bo uwielbiam nabiał i ciężko byłoby mi z niego zrezygnować. Wspierać stan skóry można także suplementami, jak na przykład kolagenem, który chociaż nie ma jakiegoś niesamowitego działania, to może ją poprawiać. Przez ostatnie trzydzieści dni mocno dbałem o swoją skórę, stosując mnóstwo produktów, a moja cera w zasadzie wcale się nie poprawiała, a nawet powiedziałbym, że pogarszała, więc stwierdziłem, że muszę trochę bardziej poczytać o tym temacie. Wybrałem się też do dermatologa i okazało się, że nasza skóra wcale nie potrzebuje tak dużo pielęgnacji, a bardzo dobrze z tym wszystkim radzi sobie sama i my powinniśmy jej tylko delikatnie pomóc. I teraz zacząłem myć twarz tylko po tym, jak się spocę, bo pot jest pożywką dla bakterii, które powodują w naszej twarzy wypryski. Natomiast wtedy pod koniec dnia, kiedy już za bardzo się nie spocę, to nie myję tej twarzy po raz kolejny, a daję tym wszystkim olejkom, temu sebum sobie pracować i tworzyć tę barierę ochronną naturalnie, a nie jakimiś specyfikami i nie cały czas ją zaburzając różnymi kosmetykami, bo chociaż one są bezzapachowe, hipoalergiczne, to i tak Cały czas ingerując w tą twarz, niszczymy trochę tą naturalną barierę. Ale jednak cały czas nakładam S P F-a, wychodząc w środku dnia na zewnątrz, bo chociaż słońce jest generalnie dobre dla naszej skóry, to jest dobre poza tymi godzinami wokoło południa, bo wtedy promieniowanie U V jest zbyt wysokie i szkodliwe dla naszej skóry. Jest to zazwyczaj w godzinach między dziesiątą a piętnastą. Wtedy chcemy tego słońca unikać i używać kremów z filtrem. Natomiast poza tymi godzinami dobrze jest przebywać na słońcu jak najwięcej, bo generalnie osoby, które nie przebywają na słońcu, mają dużo większą śmiertelność niż osoby, które przebywają na tym słońcu zbyt dużo, także lepiej przebywać niż nie przebywać, ale po prostu w środku dnia warto jest go unikać i używać tych kremów i jakiejś protekcji. I myliłem się też co do tego, czym trzeba myć twarz, bo nie trzeba konkretnych, drogich specyfików, a zwykłe mydło jest jak najbardziej w porządku, ale takie najzwyklejsze, szare polskie mydło, bo ono ma w sobie te cechy, które są potrzebne do naszej skóry, czyli jest hipoalergiczne i bezzapachowe. I takie produkty są jak najbardziej świetne do naszej cery i nie trzeba wydawać wcale pięćdziesiąt złotych na taki płyn, bo zwykłe szare mydło za kilka złotych sprawdza się równie dobrze. I chociaż są jakieś kontrowersje, jeśli chodzi o te chemiczne kremy z filtrem, bo one mogą mieć składniki, które mogą potencjalnie szkodzić naszej skórze, to nie ma już wątpliwości co do mineralnych kremów z filtrem, bo takie również są, są zazwyczaj nieco droższe, ale są jak najbardziej wskazane też dla dzieci, ten nawet od pierwszego dnia życia. I to są kremy, które po prostu mają mineralne, naturalne składniki, które tworzą w naszej skórze barierę, która odbija promienie U V, natomiast te chemiczne wchłaniają promieniowanie U V i unieszkodliwiają je. Ale smarując się takimi raczej nie będzie ich widać na naszej skórze, może poza tym, że będzie trochę bardziej nawilżona. Za to te mineralne kremy z filtrem zostawiają taki biały ślad w naszej skórze, także widać, kiedy jesteśmy nim posmarowani, ale tworzą właśnie taką barierę ochronną, która całkowicie odbija te promieniowanie U V. I kilka produktów, których używałem i mogę polecić, to do mycia twarzy Cetaphil, CeraVe, raczej te nawilżające niż oczyszczające, bo nasza skóra potrzebuje nawilżenia, La Roche-Posay i zwykłe szare mydło z jakiejkolwiek firmy, ważne, żeby było hipoalergiczne i bezzapachowe, czy na przykład biały jeleń. A jeśli chodzi o kremy, to też CeraVe, La Roche-Posay, Altruist, tu również Emolium znalazłem mineralny spray, który nie jest taki drogi, także również jest całkiem spoko, bo już go trochę poużywałem i okazało się, że jednym z największych czynników, który ma wpływ na wygląd naszej skóry, jest sen. To jak długo śpimy i jak dobrej jakości jest ten sen. Na ten temat mam dużo filmów, także odsyłam do nich. Mam nadzieję, że pomoże Wam to trochę lepiej dbać o skórę i tymczasem to wszystko. Dzięki za oglądanie i do następnego.